Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft X-Pack w tygodniu z X-Pack. E, no i idziemy sobie dzisiaj zabić Nagę, przynajmniej jedną, a dwie, cóż, zobaczymy, może się uda. E, tak, tak w sumie, no nic, no, już się przejdziemy po tym pieprzonym biomie. E, jeszcze miałem zamiar, kurczę, zabić, wiecie co, tych Yeti tutaj troszkę, żeby mieć na... E, to ubranie, ale to ubranie, jak się okazuje, nic nie daje. Dopiero daje ubranie z Yeti właśnie, z jego skóry. Ehm, to daje mi taką aurę, chill aura to się chyba nazywa ten enchant. E, I on sobie jakby spowalnia wszystkich wrogów dookoła i ogólnie wszystkie e, żywe stworzenia. A co do Yeti, co do zabicia Yeti, to sprawdziłem i on ma takie jakby trzy fazy. Pierwszą fazą jest to rzucanie we mnie tymi bombami i e, dopiero przestanie, e, jak w niego trafię, e, po prostu hit ataka, prawda? Czyli o, takie coś, prawda? E, później mogę go, później on wpada w rampage, czyli nakurwia we mnie ile tylko wlezie. E, później on zasypia, a jeszcze podczas rampage'u chyba nawala we mnie e, tymi e, stalaktytami e, lodowymi. Później on śpi, wtedy chyba go można bić i później faza się jakby ponawia. Także tak to chyba wygląda. Idziemy zabić Nagę. Oj, siema, laska. Nie wiem, bijemy pierw może z tego. Normalnie z tego. On jest banalnym bossem. Mam nadzieję, że... O kurczę, troszkę mi tego damage'u zadaje. Ała, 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 odpindol się. Dobra, jednak to nie było takie łatwe, jak myślałem. To jednak nie jest zbrojka Quantum Suit. Tak jest. E, troszkę można by się najeść, bo to troszkę tak zaczęło szybko spadać. To wiecie co? No, dobrze, headshot. Nie weszło. Headshot. Coś tam też, o patrzcie. Damage luj, duży w chuj. Oj, ty, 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 patrzcie, już tylko miałem tylko trzy. To się nie, to, to jest niefajne. W ogóle czemu to jest, o. Tak ma być, kuźwa. Chociaż może to jest jednak, no jest dzień. Możecie słyszeć w tle wodę gotującą się w czajniku. To nie moja wina. Ale damage dyszka! Krytolec. Pięknie, pięknie. Co syczysz? Źle ci? No, ty kurwo jedna.
Nie, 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 to był zły pomysł, ciul. No, gdzie niszczysz swój domek? Przecież... O kurwa. Wyszła. Szybko, że się zregeneruj, bo to nie ma czasu, chłopie. Jesteś, gdzie jesteś? Naga. Na. Ga. Gdzie ona jest? Czy ona buszuje po tym lesie? Kurde, ona się odradza, no kurw. Co za menda społeczna, no. Tam jest, no zaklinowała się tempa dzida. Ty głupia cipo. Chodź tu. Nie mogę jej w ogóle trafić. Nie mogę zadać damage'u. Dobra, poszła sobie. A ona się chyba wciąż odży- odżywia, że tak powiem. No chodźże tu ty, no. Co ty się tak mnie teraz boisz? Co, za dużo ci zadałem, czy co tego? Ty w ogóle tak dziwnie skaczesz, powiem ci. Dobra, na chwilę sobie odpuściła bicie mnie, na szczęście. Teraz może tego troszkę pociśniemy. Auto, tak! Full auto na nią, nie padnę, kuźwa, padnę. No, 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 no. Ty gnido głupia. Żebyś teraz nie obudziła, fuck! Powiedziałem, żebyś się nie obudziła, głupia. Jest, padła. Dobrze. No bym powiedział idealnie. No. Także bailando, pierwsza naga zabita, było tak średnio, no. Z trzy minuty chyba ją tłukłem. E, wyrzuć mi jakieś głupoty. Nie! Głupoty <laughs> powiedziałem. E, czyli te kwiatki. O. Seeds. Firefly. Dobra, na razie wystarczy. <clears throat> Zjedzmy i lecimy na drugą. Ubić drugiego wąża trzeba. Bo drugi wąż nie ten. No, także, także z racji tego, że zabiłem w dość szybkim czasie i nawet nie padłem, to możecie zrobić reflinka. Tak. Ogólnie, kurczę, naprawdę, e, tak B T W reflinków, naprawdę nie wiem, jak wam w ogóle dziękować.
Od piątku, od poniedziałku. Naprawdę jesteście tak mega aktywni. Jeszcze w ogóle wiecie co, taki bug jest. Nie wiem czemu nie akceptuję prawie, akceptuję może jeden na dziesięć Reflinks Duel of Champions. Możecie próbować w zasadzie je robić, oczywiście tutaj nie mam nic przeciwko. Tylko po prostu yy, nie akceptuję ich. Nawet ich nie widzę na liście, że ktoś je zrobił, prawda? Nie wiem dlaczego, tak napisałem do administracji. Yy, ale tak czy tak, naprawdę jesteście mega aktywni, dziękuję wam bardzo. Yy, jeżeli uzbieram jakąś tam konkretną kwotę, to oczywiście z wami podzielę e, tą informacją. No i od razu pierwsze co, e, to zainwestuję w kamerę. Do kamery to jeszcze co prawda trochę, w cudzysłowie oczywiście trochę brakuje. E, tak jeszcze musiałoby zrobić te reflinki no z trzysta osób, żeby było na kamerę, nie? E, także, także, ale jest dobrze, jest już dobrze. Jak już bym miał kamerę, oluju, ale bym wam robił filmiki, kurde. Wtedy bym mógł sobie wstawiać vlogi, w ogóle mam tyle tematów fajnych do vlogów. Ale nie chce mi się jakby poruszać kamery, bo to jest też uciążliwe, kurczę. Wiem, że jakby mam ograniczony czas na nią, nie mogę sobie tam zaplanować, bo wiem, że już muszę nagrywać. A tak, to ja pierdzielę. Zajebiście by było, by było. W ogóle przyszedł mi jakiś S M S albo mail, S M S, o kurczę. Tak. Kolega się pyta, na którą mamy, no kuźwa. Eee, napiszemy mu tak. Znaczy, <laughs> zapytał się, czy na dziewiątą dziesięć, to mu napiszę, że tak. Dobra. O, widzicie, też nowe część to komputera by się przydało, bo to... O, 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 patrzcie, no. Mm, actions, automap, all. Przerenderujemy jeszcze raz tą mapkę, bo ona się tutaj może czasami coś bugować, także sekunda, sto czterdzieści procent, także lajcik. A głęboko. Może tam sobie zaraz pójdziemy nawet. Ale tymczasem e, druga naga ewidentnie czeka. A jak wam jest w ogóle mało reflinków, tutaj w opisie trzy, e, to jeszcze macie e, na Facebooku czasami tam daję jakieś inne. E, Forge of Empires, The Settlers, e, co ja tam już dawałem, e, World of Tanks, War Thunder, e, World of Airplanes. Także trochę tego tam jest. Po prostu zjechać w dół i będziecie mieć, prawda? W ogóle też dużo osób mi się pyta, jak obsługiwać tego ten minutes mail. E, ludzie, to działa tak, że to działa tak samo jak każda skrzynka mailowa. Czyli wy jakby macie e, dostęp do protokołu, e, do protokołu wysyłania i odbierania poczty e, P O P trzy I M A P S M T P e, I jakby to działa jak zwykła skrzynka, czyli tam na dole będą się wam pojawiały maile, które dostajecie. Wy normalnie możecie odbierać, tylko po prostu macie tego maila jakby takiego tymczasowego, nie? E, czyli na przykład, co ona jest taka tempa dzisiaj? Czyli na przykład tam macie maila, e, ale powiedzmy brakuje wam minut, prawda? Bo to jest tak w teorii na dziesięć minut, ale jest również przycisk, który tam możecie kliknąć. Co mnie bijesz tak teraz mocno? E, tam jest taki przycisk, że daj mi dodatkowe dziesięć minut. Oczywiście tam po angielsku, prawda? Tam ten minutes more, coś tam, coś tam, coś tam. I po prostu <clears throat> możecie dalej na tym mailu pracować. Udało się! Zdecydowanie łatwiej poszło niż z poprzednią nagą, bo ta była taka dość tępa i biegała dookoła strasznie. Mm, I tata mi dała więcej levela. Trochę. No nic, e, mogło być lepiej. Znaczy z dropem, jeżeli chodzi o drop, to właśnie levela, ale tak czy tak jest dobrze. I, i, i tutaj była ta dziura gdzieś. Ja bym sobie tam z chęcią wszedł. Oluju. Patrzcie, kurde, ale mi powitali świetnie. No o kurczę, mo- mogę mieć teraz przesrane, naprawdę. Co? Naga mnie zabiła, to mnie zabije bez jaj. Git. Sąsiady się obudziły, tłuką młotkami. Super, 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 super. O, kobold, kobold lagowy. Ty! No kurwa! No comment. Fuck. Fuck. Ty kurwo głupia ty. Gdzie to będzie? To będzie gdzieś tam. No jaki to jest... Nie no! Ale to wszystko przez ten la tego laga takiego, no. Dziwko Putina. No i teraz on, on to pewnie czatuje. Przy tym ja go nie będę... O, fuck, no. Nie wiem jak tam zejść, żeby mi damage'u nie zadała. Ała! Jest ta dziwka Putina, no. Nie dopuśćcie jej do siebie i będzie zajebiście. Wonuj się! Co? Chodź tu, chodź teraz! Ty... Koboldy to ja tępię, ale w World of Warcraft. Tutaj też zaraz się zacznie. Nie! O fuck. Idzie lepsza armia. Zaraz się dostanę tam do ekwipunku, to zob... Chodź, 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 chodź. Tylko żebyś nie poszedł pułk. Wtedy to ja będę mieć przesrane.
No, gdzie tutaj się zbliżasz? Co z flanki chciałeś? Dobra. Jest mój pomniczek. Zajebiście. No. E, kto następny do bitki? Tutaj słyszałem, że ktoś chciał się ze mną bić. Wy kurwy tępe. Ale to mogą być diaksy. Ta, ja wszędzie widzę diaksy. W ostatnim odcinku też diaksy, diaksy, diaksy. Nie było diaksów, a może będą pod spodem. Nie. Nie było. Ogólnie ktoś chyba we wtorkowym odcinku albo środowym uznał, że fajnie jest, jak mm, ktoś podczas nagrywania filmu jest tak szczęśliwy. Cholera, no faktycznie, jak już wróciłem tak do tego X-Packa, to aż mi się tak przyjemnie tutaj gada. E, pomimo tego, że teraz mnie na przykład ten kobold tak rozwalił, no to pomimo tego jestem nadal taki w dobrym humorze i w ogóle. Udziela się, udziela się. No i te, te reflinki, naprawdę, kurde. Stokrotne dzięki i w ogóle, nie wiem, no masakra po prostu. Nawet gdybym powiedział dzięki razy sto. Dzięki, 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 dzięki. To i tak to byłoby za mało, no. Naprawdę. Takiej reakcji nie spodziewałem w ogóle na innych kanałach, takich powiedzmy większych. E, czasami spotyka się, o, sprzedałeś się. Ja zawsze takim ludziom odpowiadam, że twoja matka też się sprzedała, bo zarabia na, na swojej pracy, ale e, tutaj naprawdę jeden gościu napisał, e, napisałem mu dokładnie tak samo jak teraz napisałem, że, że jego rodzice też się sprzedali. E, i czy bardzo mu to przeszkadza, to on napisał, że wcale mu to jednak nie przeszkadza. No dobra, że mówię właśnie o reflinkach, wtedy co pierdyknąłem ten monolog taki w poniedziałek. No i, no i się zamknął, nie? Ale, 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 no naprawdę, no fajnie, że tak przyjęliście, że tak sobie też o tym pogadałem. E, bo, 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 bo to może dlatego, że powiedziałem, że właśnie na kanał, bo to faktycznie, faktycznie e, chciałbym, znaczy moim teraz takim głównym zakupem bym chciał, żeby był właśnie e, mikrofon e, jakiś pojemnościowy. Pewnie Samson G-Track, jak większość youtuberów, hmm, chyba że jeszcze poczytam troszkę o innych. Eee, no i ta kamerka, no. Albo bym kupił jakąś kamerkę pokroju takiej za, za dziewięć stów jakiejś takiej Sony, albo bym kupił już yy, yy, GoPro. Tylko że na GoPro to, to tych reflinków musicie zrobić niemalże dwa razy więcej, ale, prawda, lepiej chyba jednak dać te e, tysiąc dwieście czy tam tysiąc trzysta złotych na kamerkę potężną taką, pokroju właśnie GoPro, aniżeli później żałować, nie? Że się kupiło jakąś tam za dziewięć stów E, za dziewięć... Dlaczego tu wisi glowstone? Oh, fuck. Ja w ogóle tego nie zauważyłem wcześniej. W ogóle fajnie to wygląda, nie? No. Dobra, ludzie, bo w ogóle to jest e, cholera... Mm, dość taka godzina, już taka piętnasta minuta, szesnasta nawet. A ja zabiłem szybko te dwie nagi, ja nie mam pomysłu, ale w ogóle patrzcie, tu jest kwiatków. Strasznie dużo. Jeszcze jakbym miał moda Botania, to już by w ogóle byłoby pozamiatane. Przejdziemy się tutaj na tą polankę, zobaczyć, co tutaj jest. Jak nic nie będzie, to wracamy i będziemy chyba powoli... O, kopiec, patrzcie. I będziemy chyba powoli... Ee... Tak, w następnym odcinku będę zbierać piasek na przyspieszeniu. A w ogóle, co do dubstepu, ee, to ee, jakoś tak z pół miesiąca temu e, zrobiłem wam e, ankietę na Facebooku, jaką chcecie muzykę. I zdecydowana, zdecydowana większość właśnie powiedziała, że dubstep, bo zaproponowałem tam właśnie dubstep z kanału e, nie No Copyright Music, jakiegoś tam innego, kurcoki. E, I właśnie no w, chyba sześćdziesiąt procent tam ankietowanych, że tak to nazwę, tak jak w Familiadzie, e, odpowiedziało, no że ten dubstep, no to dubstep jest. Mieszam utworki, czasami ten jest na początku, ten, ten na końcu. E, teraz pewnie jakieś nowe też dorzuciłem. E, także myślę, że fajnie się to ogląda, w ogóle dajcie znać, prawda? Jak to się wam ogląda z tym dup, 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 dup stepem, e, wiertarką i tym podobnym. W ogóle warto by już włączyć światło w pokoju, bo jest już powoli ciemno. Włączyłem. Pura Iron Ore. No i na grzyba takie coś jest. Eee, to, to, to na przykład. Nie to. Nie to. O. Pur. No i na grzyba to. To pewnie jakoś, nie wiem, daje pół sztabki, kuźwa. Nie wiem. Przynajmniej tego jest dużo. Zobaczcie w domu. Patrzcie, ile tego nawaliło, jak węgla normalnie. Kończ to. O, patrzcie, jest zejście. Oj, polemizowałbym nad spadaniem tam, ale dobrze, bo one się biją teraz. No jestem ciekaw, czy tam będą jakieś diamenty. Nie, no nie, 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 nie będzie. To jest za mały ten. Za mały kopiec.
Za mały chyba kopiec to jest. Ale także tak wiemy, że kopce są już tutaj, także może kiedyś się tutaj wybierzemy właśnie do kopca. A teraz już podejrzewam, że będziemy wracać. Taki odcineczek. Myślałem, że dłużej mi zajmie w ogóle ten, ten, ten nagi, nie? A tutaj jedna to faktycznie, no biłem ją długo. <clears throat> Ale cholera, z tą drugą sobie za szybko zdecydowanie poradziłem, no. Bo ona się kręciła tak do dupy, ja jeszcze gadałem wtedy dużo. I tak zleciało strasznie. Mm, ale dało. Dobra, waypoints, <clears throat> portal, teleport. No i myślę, że wracamy, to nie ma co już siedzieć. Na darmo. Eee, myślę, że będzie to taki właśnie krótszy odcineczek, jeszcze tylko wam pokażę. Standardowo zbudujemy się dokładnie tutaj. E, dokładnie tutaj, e, gdzie budowaliśmy się e, w drugim sezonie. To jest zajebiste naprawdę, e, no zajebiste miejsce. Ze względu na to, że tak, z jednej strony mam e, pustynię, z drugiej strony mam <clears throat> e, taki fajny biom plains, prawda? E, dalej mam z kolei e, wodę i zajebiste wyspy. Właśnie tych, tych wysepek to nie wiem, czy właśnie wam pokazywałem, ale tam dalej, o tutaj mniej więcej będzie gdzieś, jest taka, taka fajna płaska wyspa. I na tej płaskiej wyspie zbudujemy sobie, nie wiem, zoo albo zamek, właśnie, zoo albo zamek, e, do której będzie biegło metro. Właśnie, bo pytacie masowo o metro. E, metro będzie, oczywiście, że będzie metro, e, bo pamiętam, że już od pierwszego sezonu miało być metro. Także będzie już w tym sezonie na pewno metro. Bo sam e, bardzo bym właśnie chciał je zbu- zbugować, chciałem powiedzieć, zbudować. E, bo marzy mi się od dłuższego czasu, prawda? Więc to jest taki mój e, priorytetowy cel. Nawet może tam do jakoś dobiegniemy teraz. To wam pokażę. Ale zresztą w sumie znacie to miejsce, prawda? To miejsce nie będzie nowe, tam chyba było ze trzy odcinki z tego sezonu. O, tu też ten lasek blisko do wycięcia, znaczy tam trochę będzie do wycięcia. Eee, mam już rozmiar działki przygotowany, żeby tam nie liczyć już na odcinku. Tylko po... O cholera, noc się robi. Ym, tylko, że jakby będziemy kopać na przyspieszeniu oraz będziemy też pewnie stawiać te płotki całe na przyspieszeniu. Także, o, już się pojawiły te gówna. O, tu będzie dokładnie. Tylko to sobie najprawdopodobniej wyrównam. Chociaż podejrzewam, że następny odcinek to będzie jedno wielkie kuźwa przyspieszenie. Latarnie może się pierdyknie o tak gdzieś tutaj, bo tu jest też bardzo... A, to gówno musiało tu wyrosnąć. No dobra. Tu się gdzieś może pierdyknie latarnię, albo jakieś, nie wiem, coś fajnie tu jest zagospodaruję, bo e, marzy mi się właśnie taki domek, e, który z zewnątrz nie będzie wyglądał na taki zaawansowany technicznie, czyli... Ty lojo jeden, nie rozwali mi zaraz, no, żeby cię czyściło!
Kurwo jedna. No widzicie, co oni zrobili na mnie, no, no, no. No, żebyś, żeby się czyściło. W ogóle to postawiłem przy was chyba, przy was, chociaż nie wiem. Donation Station, <clears throat> nie wiem, tu chyba chodzi o wrzucanie tych. Donate autor. Website. A. Że ten, że, że można jakby donatować tego autora <clears throat> Railcrafta. <clears throat> Także e, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, e, reflinki w opisie. E, także, także cóż, do zobaczenia do jutra, e, do kolejnego X-Packa oraz dzisiaj, co jest dzisiaj z piąteczek, nie? Tak, to już dzisiaj nic nie będzie, ale jutro będzie e, w sumie też nic. Tak, czyli na, na, na pewno do jutra do szesnastej do X-Packa. Pa, pa!